Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Gamingowy Wojciech i dzisiaj mam dla Was kolejny pełnoprawny filmik z taktyką. Jeżeli chcecie zobaczyć troszeczkę więcej gameplayu z tej taktyki, również zapraszam Was do mojej nowej serii na kanale Powrót na szczyt, w której to rozpoczęliśmy sobie od otworzenia paczki osiemdziesiąt dziewięć plus z ikoną w wersji średniej. Zdobyliśmy tam Sokratesa, zbudowaliśmy sobie skład podstawowy bardzo Brazylijczyków i upgrade'ujemy go z każdym odcinkiem, a wszystkich zawodników wybieracie wy. Również będziemy tam testować też inne formacje i starali się właśnie przebijać przez Division Rivals na samą górę z powrotem do dywizji pierwszej i również wystartujemy w FUT Champions takim też oto brazylijskim składem, oczywiście nie tym, co widzicie tutaj na ekranie, i będziemy starali się wbijać jakieś lepsze rangi, mieć tu z tej gry jednak troszeczkę zabawy. Dzisiejsza formacja bardzo stawia na jednak troszeczkę urealnienie <laughs> FIFA dwadzieścia jeden jako gry piłkarskiej. Bardzo dużo stawia tutaj na atak, za wciśnięciem tylko dwóch przycisków na, na D-padzie możecie wcisnąć sobie do góry i w lewo, wtedy uruchamiacie swoich ofensywnych wahadłowych czy też bocznych pomocników, którzy będą wspierali atak. W te, właśnie w takim zestawieniu macie tylko trzech zawodników z tyłu, reszta atakuje, wspiera, rozciąga obronę. Bardzo pięknie można tutaj klepać piłeczkę, tworzyć tutaj wszelkiego rodzaju zagrania, ale też forma-, trzeba pamiętać, że w formacji bardzo trzeba pamiętać o przycisku L jeden czy też L B na Xboxie, żeby wysyłać swoich zawodników do nabiegi, gdyż formacja jest oparta o taktykę ofensywną, posiadanie piłki, przez co jednak trzeba tutaj troszeczkę więcej się momentami nasilić, ale można również to przełączyć na długie piłki, ale troszeczkę wtedy traci ta formacja na swoim zamyśle. Na bazę całej tej formacji posłużyła mi moja formacja o jednakowej właśnie zupełnie prawie że identyczna, można powiedzieć, z zeszłego roku tym właśnie, ale w tym roku E A zrobiło nam <laughs> wielką niespodziankę i sprawiło, że jednak nasi zawodnicy ofensywni dostali troszeczkę własnego rozumu, troszeczkę lepiej poruszają się właśnie do piłki i robią troszeczkę więcej zamieszania, przez co ta formacja jest jeszcze lepsza. Oczywiście doszło tutaj do kilku zmian, jest tutaj kilka ciekawych opcji, jeżeli chodzi o wytyczne, ale to pokażę Wam oczywiście na samym końcu tego filmiku. Należy tutaj pamiętać, żeby się zbytnio nie spieszyć grając tą formacją. Oczywiście mamy tutaj do dyspozycji i kontrataki, i atak pozycyjny, ale jeżeli właśnie dojdzie do ataku pozycyjnego, należy tutaj się zbytnio nie spieszyć, szukać właśnie opcji, szukać wolnych pozycji, tak jak tutaj przy kontrataku. Piękna piłka od Mbappe do Alessandriniego. Biegniemy, bramkarz się przesunął, czekamy do ostatniego momentu i strzelamy praktycznie na pustą bramkę. Kolejna sytuacja przy kontrataku, João Felix wbiega, robimy prostego fake shota, obracamy się, nie ma gdzie podać, czekamy, podanie do Alessandriniego, z powrotem João Felix, cofamy się delikatnie, piłeczka do Neymara, proste elastico i całe szczęście ta brameczka nam siadła. Ta formacja bardzo często ratuje mi dupę.
Prosto, prosto się <laughs> wyrażając, gdyż jest to coś, czego zwykle wasi przeciwnicy się nie będą spodziewali. Bardzo rzadko ludzie taką formacją grają i ja bardzo często grając na wszelakie właśnie wersje cztery trzy trzy, najczęściej spotyka się właśnie cztery trzy trzy w wersji czwartej, gdzie mamy napastnika i zaraz za nim mamy środkowego pomocnika ofensywnego. Zawsze bardzo mi się ciężko na to gra, dlatego też postanowiłem właśnie wydłubać tą formację z zeszłego roku, delikatnie ją przerobić i oto jest ona w czystej postaci. Naprawdę, naprawdę bardzo przyjemnie można sobie tutaj poklepać. Zapraszam Was oczywiście, tak jak już wcześniej wspominałem, na serię, jeżeli chcecie zobaczyć właśnie, jak piłeczka chodzi od nóżki do nóżki. Bardzo ładnie tutaj się gra, dosłownie na dwa kontakty, przyjęcie, obrót, podanie, przyjęcie, obrót, podanie. Wszystko to, co najlepsze w takim małym, szybkim futbolu, bez zbędnych właśnie przekombinowanych zwodów, bez, można powiedzieć, nadużywania długiej piłki, chociaż te długie piłki, czy też piłki prostopadłe bardzo często w tej formacji również robią robotę. Mamy jeszcze chwileczkę, także chciałbym przypomnieć Wam tylko, że mamy obecnie na kanale dwa konkursy. Jeden konkurs rozwiążemy sobie przy sześciu tysiącach subskrypcji, ktoś wygra ode mnie dwanaście tysięcy FIFA Pointsów i jeżeli osiągniemy taki mój mały cel na ten rok, kiedy wbijemy dziesięć tysięcy subskrypcji, jedna osoba wygra ode mnie konsolę nowej generacji własnego wyboru, czy to będzie PlayStation pięć, czy to będzie Xbox Series X. Także zapraszam Was teraz na taktykę, wytyczne. Polecam wysłuchać, polecam obejrzeć ten materiał w całości. Postaram się, żeby on nie był za długi i już dzisiaj mamy taki mały double upload. Dzisiaj zobaczycie ode mnie również kolejny odcinek z serii właśnie Powrót na szczyt, także zapraszam Was serdecznie i teraz przejdźmy już sobie do taktyki i wytycznych. Zanim jeszcze przejdziemy sobie do taktyki, chciałbym jeszcze raz wszystkim serdecznie podziękować za te już cztery tysiące sto czterdzieści dziewięć subskrypcji na kanale, także jeżeli materiały Wam się podobają, jeżeli uznacie je za pomocne, bardzo Was proszę, żebyście zostawili oczywiście subika, zostawili lajka i też zostawili swój komentarz pod filmem, gdyż bardzo to pomaga w rozwoju tego kanału, ale już zbędnie nie żebrając, oto jest formacja. Defensywny styl, gramy na zrównoważonym, gramy na pięciu szerokości, pięciu głębokości, ofensywny styl, tak jak już wspominałem, gramy tutaj na posiadanie piłki, cztery szerokości w ataku, żeby nasi zawodnicy byli troszeczkę jednak bliżej siebie, a za dlaczego zobaczycie za chwileczkę w instrukcjach. Jeżeli chodzi o zagęszczenie szesnastki, mamy tutaj sześć. Jeżeli chodzi o rzuty rożne, gramy tutaj na dwa dwa, aczkolwiek jeżeli byście na przykład znaleźli w swojej drużynie takiego zawodnika jak Cristiano Ronaldo, myślę, że śmiało można to podkręcić na trzy, ale Polecam się nad tym ruchem zastanowić, gdyż formacja sama w sobie jest delikatnie podatna na właśnie mm, kontrataki, przez co jeżeli używacie właśnie swoich e, jeszcze bocznych, bocznych obrońców, przepraszam, w ataku, może tutaj pojawić się problem. Ja zwykle zostawiam to na dwa dwa i nie ma z tym żadnego problemu. Czasem uda się rożnego strzelić, czasem rzut wolny też wejdzie. Jeżeli chodzi o samą w sobie formację, polecam Wam się zastanowić właśnie nad Waszym napastnikiem, czy też środkowym napastnikiem plus Waszym jednym właśnie z Waszych e, środkowych pomocników, gdyż to są tak naprawdę dwie najważniejsze postaci w tej drużynie. Waszym napastnikiem powinien być ktoś, kto naprawdę nie zawodzi. Świetnie sprawdza się tutaj na przykład Neymar, świetnie sprawdza się tutaj João Felix z, takiej, z takich zawodników z wyższej półki, ale i taki Alex Teixeira też potrafi zrobić robotę i na pozycji środkowego pomocnika u mnie lewego, aczkolwiek nie robi to żadnej różnicy, możecie sobie te mm, pozycje dwie, właśnie dwóch środkowych pomocników śmiało zamienić w wytycznych. Sokrates robi tutaj bardzo dużą robotę, gdyż ma on wytyczną właśnie, żeby udzielał się również w ataku i właśnie on jest takim naszym drugim ukrytym napastnikiem, który gdzieś właśnie pojawia się w tych sektorach boiska i stara się te bramki zdobywać. I jeżeli chodzi o wytyczne, jeżeli chodzi o nasze skrzydła, mamy tutaj z prawej i z lewej strony dosłownie to samo. Wracaj się do defensywy, ścinaj do środka, czy też schodź do środka i jakkolwiek to nie jest przetłumaczone, te come short po polsku, jeszcze raz Was przepraszam, polska wersja językowa jest dla mnie niedostępna, gdyż mieszkam za granicą, <laughs> żeby później nie dostał znowu komentarza typu, że staram się być światowy i moja gra jest po angielsku, to jest ona po angielsku tylko i wyłącznie dlatego, że po polsku być nie może. Także come short, czy też podchodź blisko do podania, nie pamiętam tak dokładnie to jest przetłumaczone. Jeżeli nie znacie angielskiego, to zawsze możecie sobie to skopiować po tych kropkach i też nie będzie z tym problemu. I to jest tyle, jeżeli chodzi o naszych skrzydłowych. Jeżeli chodzi o naszego napastnika, trzymaj się środka, tutaj zostawiamy mu wolną, wolną rękę, niech on robi to, co jest dla niego najlepsze w danym momencie. Zachowawcze przechwyty tylko i wyłącznie po to, żeby zachować jednak troszeczkę więcej kondycji, gdyż to jest tak naprawdę taki wasz centralny punkt drużyny i jeżeli macie tutaj zawodnika z troszeczkę niższą staminą jak Neymar, jak Messi lub na chociażby Ben Yedder w tańszych składach, to jednak to bardzo dobrze, bardzo dobrze pomaga zachować mu tą kondycję na jednak parę minut dłużej i oczywiście zostawaj z przodu, żeby zawsze był gotowy do kontry. Prawe skrzydło dokładnie tak samo jak lewe i teraz przechodzimy sobie do środkowych pomocników. Środkowy pomocnik ofensyw, tutaj będzie grał ofensywnego pomocnika. Udzielaj się w ataku, wbiegaj w pole karne na dośrodkowania, kryj środek i wolna pozycja. Wolna pozycja działa w tym roku całkiem nie najgorzej w porównaniu do FIFA dwadzieścia, gdzie ta wytyczna była praktycznie bezużyteczna, jako że tutaj właśnie sztuczna inteligencja troszeczkę więcej robi. Bardzo dobrze ta, ta wytyczna się właśnie sprawdza z tą formacją. Zawsze w tym wypadku Sokrates będzie starał się stać tam, gdzie jest jakaś przerwa między obrońcami, czy przy tym między przy właśnie środkowymi pomocnikami, Bardzo fajnie to działa, bardzo fajnie to chodzi, bardzo często tego zawodnika można znaleźć w ataku i bardzo dużo z tej pozycji można zdobyć bramek. Jeżeli chodzi o naszego drugiego środkowego pomocnika, mamy tutaj zostawaj z tyłu, yy, trzymaj się z kraju pola karnego przy dośrodkowaniach, w ra-, właśnie w razie gdybyśmy, gdybyśmy stracili piłkę, zawsze gdzieś ten zawodnik będzie bardzo blisko i bardzo często można dokonać jakiegoś przechwytu i kryj środek. I jeżeli chodzi o naszego S P D w tym zestawieniu, przecinaj linię podań, zostawaj z tyłu i kryj środek. I jeżeli chodzi o naszych bocznych obrońców, tutaj jeżeli właśnie udzielają się oni w ataku, jeżeli wciśniecie sobie na D-padzie do góry i w lewo, to dlatego też oni są ustawieni, żeby zostawali z tyłu i na overlap, czyli trzymaj się linii bocznej boiska. Przez to, że jeżeli nie potrzebujemy ich w ataku, mamy pewne prowadzenie, powiedzmy dwu czy trzy bramkowe, możemy tą opcję sobie, żeby oni się udzielali w tym ataku, sobie śmiało wyłączyć i wtedy nasza formacja jest naprawdę stabilna defensywnie. Nie trzeba się do końca przełączać na nic innego, co jest gdzieś tam mega, mega zabudowane i mimo wszystko dalej ta formacja bardzo, bardzo dobrze atakuje, ale jednak mamy tą stabilność w obronie. I jeżeli chodzi o naszego drugiego, y, tutaj lewego obrońcę, mamy dokładnie to samo i środkowi obrońcy zostają oczywiście na zrównoważonym, czyli zostawaj z tyłu i normalne przechwyty. I jeżeli chodzi o bramkarza, ostatnio za-, zacząłem uważać tego, żeby wychodził do dośrodkowań i sweeper keepera. Całkiem nie najgorzej się to sprawdza, dlatego cały czas to trzymam, dopóki nie stracę jakiejś dziwnej bramki przez to, że mój bramkarz gdzieś wybiegł i nagle się rozmyślił i się wrócił, to, to sobie zostawię. Także cały czas to działa. Także dziękuję Wam za uwagę. Na dzisiaj jest to tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek i jeżeli właśnie chcecie zobaczyć troszeczkę więcej gameplayu, to zapraszam Was na już trzy odcinki właśnie z tej serii Powrót na szczyt i już dzisiaj wieczorkiem ukaże się czwarty. Także ja teraz uciekam rozegrać meczyki. Pozdrawiam Was serdecznie i już w piątek bodajże mamy drużynę roku. Jakieś, jakieś karty potrafią się, pojawią się w paczkach, także życzę Wam szczęścia. Nie otwierajcie swoich paczek w czwartek, trzymajcie je na piątek, czy też właśnie na kolejne dni, kiedy te karty będą się pojawiali i jeżeli pojawi się ktoś, kto może w tym roku trafi do Waszej drużyny. Dzięki serdeczne, do później i siemaneczko!